Jak nagrać webinar? Jak prowadzić webinary na żywo? Nie jest to nic trudnego. Musisz tylko pamiętać o kilku prostych zasadach i nabrać odwagi i wiary, że potrafisz to zrobić. Na początek, czego potrzebujesz od strony technicznej? Na pewno potrzebujesz laptopa, ewentualnie telefonu komórkowego z dostępem do internetu lub po prostu stacjonarnego komputera. Potrzebujesz mieć również dobrą jakość połączenia internetowego. Jeśli te dwa warunki są spełnione, to już jesteś w domu. Przydadzą się także słuchawki z mikrofonem. Pomagają słuchaczom usłyszeć dobrze to, co masz im do przekazania. Kolejna bardzo ważna sprawa. Jeżeli chcesz wystąpić publicznie w sieci, na oczach czasami dziesiątek, a czasami setek osób, to pamiętaj o tym, co masz za plecami. Niech tło, na którym się prezentujesz, będzie ładne, przyjemne, uporządkowane. Niech to będzie takie tło, które dobrze wygląda w kadrze. Co ja lubię mieć na biurku podczas nagrania? Przede wszystkim lubię mieć pod ręką coś do pisania i coś do notowania, po to, żeby jakaś refleksja, jakieś pytanie, które się na gorąco pojawi na webinarze, jakaś myśl, refleksja któregoś z uczestników lub moja własna nie uciekła, żeby to wynotować, żeby do tego wrócić. Tak naprawdę nie potrzebuję żadnych innych źródeł, notatek, kartek, książek. Po prostu mam komputer, mam prezentację, mam swoją wiedzę i to wystarcza. Przydaje się oczywiście szklanka z wodą do picia, dlatego że jeśli mówimy bardzo dużo, to nawilżanie gardła jest czymś absolutnie niezbędnym, potrzebnym i sprawia, że czujemy się komfortowo. Na moim biurku są także moje ulubione gadżety, które dodają mi takiej dobrej energii, wprawiają mi świetny nastrój, czyli aniołek, słuchający aniołek i żaba, symbol bogactwa, obfitości, dostatku. Porozmawiamy teraz o kamerce internetowej, gdyż zalecam Ci, żeby właśnie taką zewnętrzną kamerę internetową kupić. Wiadomo, że każdy laptop, oczywiście każdy smartfon ma wbudowaną kamerę, ale ten obraz jest dużo gorszy. Myślę, że kamera internetowa odpowiednio umocowana na statywie, na wysokości naszych oczu, sprawia, że obraz w kadrze jest naprawdę dobry. Mamy także taką dużą łatwość w mówieniu do kamery, czyli w mówieniu bezpośrednio do odbiorcy. Warto wtedy utrzymać kontakt wzrokowy z kamerą lub patrzeć minimalnie poniżej, ale tak, aby odbiorca miał wrażenie, że mówimy prosto do niego. Laptop, który jest nam potrzebny, czy też monitor, który jest nam potrzebny po to, żeby kontrolować przebieg webinaru, zmieniać slajdy w prezentacji, patrzeć na prezentację, dobrze, żeby był umiejscowiony w taki sposób, żeby nie zasłaniać obrazu, żeby nie był widoczny w kadrze, ale żeby był także w zasięgu naszego wzroku i naszych możliwości.
Chciałam Ci także pokazać różnicę między korzystaniem z kamery wbudowanej w laptopie, a kamery zewnętrznej. Teraz nagrywam przy pomocy kamery zewnętrznej, ale łatwo mogę zmienić obraz. Teraz moje nagranie jest z wykorzystaniem kamery wbudowanej w laptopie. Jak widzisz, różnica w obrazie, w przekazie, który widzą odbiorcy, jest bardzo duża. Ten obraz jest ciemny, mimo doświetlenia, warunki zewnętrzne się nie zmieniły. Jestem też w zupełnie takiej, no, patrząc w kamerę i tak jest mi trudno utrzymać kontakt wzrokowy i wyglądać dobrze, gdyż kamera nie jest na wysokości moich oczu, jest niżej. Co mogłabym zrobić, żeby ten problem rozwiązać? No, spróbuję podłożyć sobie kilka książek i ustawić laptopa na wysokości oczu. Być może to da nam troszkę lepszy obraz sytuacji. W moim przypadku położenie dwóch dość opasłych książek, jest to Encyklopedia Prawa i Kodeks Karny z komentarzem, wystarczyło, żeby obraz w kamerze stał się zupełnie inny, przyjemny, łatwy dla odbiorców i abym patrzyła swoim odbiorcom prosto w oczy. Ten układ jest także optymalny do skutecznego prowadzenia webinaru z utrzymywaniem kontaktu wzrokowego z odbiorcą. Dlatego, że korzystam z kamerki internetowej, jakość obrazu jest dobra, jest dużo lepsza niż z kamery wbudowanej w laptopie. Zarazem laptop jest usytuowany wyżej, więc robiąc w nim coś i zaglądając, spoglądając w prezentację, w kolejne slajdy, czy filmy, czy ćwiczenia, które prezentuję uczestnikom, mam dosyć łatwy kontakt wzrokowy z nimi, czyli z kamerą. Patrzę w laptopa, ale patrzę też w kamerę i to wszystko jest takie dosyć spójne. Teraz, kiedy już wiesz, jak nagrać webinar, kiedy już wiesz, że nagrywanie webinaru nie jest niczym trudnym, możesz wykorzystać to, co masz pod ręką i tak naprawdę obraz, który dostaną odbiorcy, będzie obrazem dobrym, dobrej jakości. Chciałabym Cię przekonać, że prowadzenie webinarów, nawet dla dużej grupy odbiorców, nawet dla kilkuset osób, nie jest niczym trudnym, pod warunkiem, że się nie stresujesz i potrafisz zapanować nad tremą. Jak to zrobić? Przede wszystkim ważne jest miarowe, spokojne oddychanie. Skup się na swoim oddechu. Przed rozpoczęciem spotkania pooddychaj głęboko, dotleń swój organizm. Głęboki wdech, głęboki wydech. Kilka takich głębokich wdechów i wydechów naprawdę przekierowuje Twoją uwagę, dotlenia Cię i sprawia, że czujesz się dobrze, jesteś spokojny, spokojna. Kolejny ważny element. Nie musisz sobie wyobrażać, przerażać się liczbą odbiorców. Wystarczy, że mówisz do jednej osoby, do dwóch, trzech. Mówisz to do nich.
Czy tych osób, które Cię słuchają, jest kilka czy kilkaset, to tak naprawdę nie ma dużego znaczenia. Jeśli wiesz, że siedzą tam po drugiej stronie po to, żeby Cię posłuchać, że przyszli na to spotkanie, żeby usłyszeć to, co masz im do przekazania, mów po prostu do nich z życzliwością, otwartością, nie przejmując się tym, kto, gdzie, w jaki sposób Cię słucha. Wtedy będziesz sobą, będziesz spójny, autentyczny, pewny siebie. Taki, jakich odbiorców lubimy oglądać.